Miau, miau, miau. Mała kitka rano wstaje, po podwórku wesoło bryka. Skacze, biega, myje pyszczek, lubi mleczko, to jej miseczka. Miau, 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 kitka gra, po ogrodzie kic, kic, kic. Miau, miau, kitka ma, w oczach słońce, w sercu błysk. Za motylkiem kitka goni, lecz motylek zaraz chroni. Na płot wskoczy, hop i już kitka mruczy. Ale cóż. Miau, miau, kitka gra, po ogrodzie kic, kic, kic. Miau, miau, kitka ma, w oczach słońce, w sercu błysk. Kiedy słońce w nocy śpi, kitka cicho mruczy, śni. W kłębek zwija się, jak kotek śni, o mleku i stokrotkach. Miau, miau, kitka śni, w śnie tańczy wśród pięknych dni. Miau, miau, słodki sen, jutro wstanie nowy dzień. Miau, miau, kitka gra, po ogrodzie kic, kic, kic. Miau, miau, kitka ma, w oczach słońce, w sercu błysk.